Tu Studio CIRE, w tym miejscu, w centrum uwagi zawsze jest energetyka. Za chwilę na Państwa ekranach rozmowa o OZE. Naszym gościem w Studio CIRE dziś jest dr Franciszek Buchta, to ekspert do spraw planowania rozwoju sieci i ekspertyz wpływu przyłączanych instalacji wytwórczych OZE na cały system elektroenergetyczny w Polsce. Panie doktorze, dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Cieszę się, że mamy okazję porozmawiać, bo wydaje się, że rynek jest w dość ciekawym momencie, ponieważ w dialogu pomiędzy spółkami energetycznymi a wytwórcami OZE pojawia się nowy wątek, a może nie nowy, o to zaraz pana zapytam. Chodzi o partycypowanie w kosztach modernizacji sieci na konkretnych odcinkach infrastruktury dystrybucyjnej, po to, by przyspieszyć proces przyłączeń, a jednocześnie zminimalizować zjawisko powszechnych odmów przyłączeń. I panie doktorze, moje pytanie na początek, czy to jest w ogóle nowy pomysł, czy wcześniej nikt tego nie rozważał?
No nie jest to nowy pomysł. Ten pomysł istnieje już od wielu lat, natomiast w ostatnich 3-4 latach on był podkreślany jako jeden z możliwych sposobów na finansowanie modernizacji sieci, poza tym taryfowym finansowaniem rozwoju sieci. No był to pomysł na to, aby uwolnić moce przyłączeniowe do sieci. Jednak muszę powiedzieć, że minęło już parę lat i jakoś nie widać efektów tego procesu. I moja opinia jest taka, że niestety cały proces komercyjnego przyłączania do sieci ma wszystkie wady istniejącego procesu przyłączania do sieci. Komercyjny sposób przyłączania do sieci, można powiedzieć, jest to jakiś tam wyższy etap procesu przyłączania do sieci, w którym to inwestorzy uczestniczą w finansowaniu modernizacji sieci. Ale cały proces przyłączania, czyli wykonywanie ekspertyz, kwalifikowanie elementów sieci do modernizacji jest niestety dokładnie taki sam jak do tej pory. Ten proces jest chory. Ten proces jest do tego stopnia chory, że To już szpital nie pomoże. W moim przekonaniu to już jest etap hospicjum. Ten proces trzeba zakończyć i zapomnieć o nim jak najszybciej. Zaraz powiem dlaczego i z jakiego powodu. Otóż w założeniach, oczywiście w zasadach wszystko powinno dobrze działać, tak? Czyli inwestor składa wniosek o zrobienie przyłączenia, operator przygotowuje dane, zleca wykonanie ekspertyzy, zleca wykonanie ekspertyzy na zewnątrz operatora, to są firmy zewnętrzne. Przy czym no oczywiście mówi się o tym, że to są ekspertyzy i wykonują ją eksperci. No niestety tak nie jest. W mojej opinii to nie są eksperci, tylko to są co najwyżej rachmistrzi, którzy wykorzystują ZIWE, czyli ten zakres i warunki wykonania ekspertyz. Tam są określone współczynniki generacji w różnych obszarach wykonywania analiz. Te założenia są bezkrytycznie wrzucane do modelu systemu elektroenergetycznego i na takim modelu wykonywane są obliczenia. Jakie są skutki? Otóż tak, w modelu systemu elektroenergetycznego, wtedy kiedy oblicza się rozpływ mocy, elementem tego procesu obliczeniowego, iteracyjnego obliczania rozpływu mocy jest węzeł bilansujący. W węźle bilansującym może się odłożyć co najwyżej wielkość mocy równa stratom mocy w systemie elektroenergetycznym. Natomiast jeśli wrzuci się do modelu wszystkie współczynniki, które są określone w ZIWE, współczynniki generacji źródeł wytwórczych i bezkrytycznie wykona się analizę, nie bilansując systemu elektroenergetycznego, to z tego węzła bilansującego płynie nawet 8 gigawatów mocy. To obciąża sieci, polskie sieci, dlatego że ten węzeł bilansujący jest najczęściej daleko, czyli gdzieś w sieci zagranicznej. Podstawowe szkolne błędy w bilansowaniu systemu elektroenergetycznego prowadzą do nierzeczywistych, nierealnych przepływów mocy.
Niestety z tych przepływów mocy wyciągane są wnioski dotyczące modernizacji sieci. I takimi ekstremalnymi przykładami, kiedy operator w dziale przyłączeń bezkrytycznie przyjmuje wyniki z ekspertyz przyłączania do sieci, określił koszt modernizacji sieci wymagany do przyłączenia 38 megawatów mocy OZE na 1 350 000 000. Ostatnio słyszałem, że to już nie jest ekstremalny przypadek, tylko podobna moc to już była kwota miliarda, 1,5 miliarda złotych. Ten proces naprawdę jest chory. Tak? Ten proces, uważam, że nie ma sensu brnąć w ten proces dalej, bo nic z tego nie wyjdzie. Trzeba go przenieść na wyższy poziom. Wyższy poziom to jest też przyłączenie komercyjne, ale w postaci aukcji na moce przyłączeniowe. Jedynie powszechne aukcje na moce przyłączeniowe są w stanie zlikwidować, ja mógłbym o tych problemach w wykonywaniu ekspertyz i tych wszystkich skutkach no nierealnych, nierzeczywistych naprawdę mówić długo, tak? Nie chcę zanudzać w tej chwili, ale jedynie właśnie przyłączanie na zasadzie aukcji na moce przyłączeniowe likwiduje wszystkie, czy jednym pociągnięciem ręki likwiduje wszystkie te problemy. Mało tego, doprowadza do tego, że ten cały proces staje się transparentny, staje się przejrzystym. I kolejna sprawa, bardzo ważna, mamy obecnie bardzo dużo zablokowanej mocy przyłączeniowej, wynikającej z tego, że są wydane warunki przyłączenia, ale no, są one na handel, tak? Czyli wtedy, kiedy już deweloper uzyska warunki przyłączenia, to zaczyna szukać inwestora po to, żeby mu ten projekt sprzedać. Tak? Oczywiście cena jest wysoka, trudno znaleźć takiego inwestora. To prowadzi do tego, że te instalacje w dużej części nie są budowane, no i blokują możliwości przyłączeniowe do sieci. Aukcja na moce przyłączeniowe absolutnie wyeliminuje ten przypadek. Tak? To tylko inwestorzy, którzy rzeczywiście planują wybudowanie instalacji OZE, będą zainteresowani wygraniem takiej aukcji. Więc Podsumowując, jestem bardzo krytyczny do tego. Wiem, że operatorzy się nareszcie jakoś tam przygotowują do tego komercyjnego przyłączania. Nawet jeden z operatorów ogłosił, że będzie uwzględniał możliwości finansowania w sieci 110, po stronie inwestorów w sieci 110 kV. No pytanie, dlaczego nie zrobił tego wcześniej, kto mu bronił, tak? Ale tak jak mówię, z tych wszystkich powodów uważam, że ten proces nie będzie skuteczny. Tak? Więc lepiej przejść na ten wyższy poziom, uruchomić powszechne aukcje jako jedyny sposób na uzyskanie możliwości przyłączeniowych do sieci. I to rozwiąże problem błyskawicznie i z drugiej strony spowoduje odpowiedzialność po stronie operatorów.
Panie doktorze, czy sondował Pan na rynku pomysł tych aukcji? Jakie były pierwsze komentarze, reakcje? Inaczej, w jaki sposób zaatakowano ten Pana pomysł? Bo zawsze jest tak, że trzeba zbudować jakąś koalicję branżową. Co mówią spółki, co mówią wytwórcy w momencie, kiedy Pan jakby referował, żeby może sobie odpuścić ten etap komercyjny i od razu przejść do aukcji.
No oczywiście, jak każdy tego typu proces, no powoduje pewne wyprowadzenie ze strefy komfortu. Tak? Jeśli do tej pory wszyscy działali w komforcie pełnym, to znaczy najlepiej, żeby nic nie płacić za przyłączenie, znaczy w sensie nie płacić za modernizację sieci, uzyskiwać te warunki przyłączenia w trybie taryfowym, tak jak to do tej pory występowało, no to oczywiście wszyscy tak by chcieli, żeby to działało, tak? Tylko wiemy, że tak już nie będzie działało, tak? Wykonywane ekspertyzy no, są w takich warunkach, o których przed chwilą mówiłem. Jedynym wynikiem tego typu ekspertyz może być to, że trzeba odmówić wydania warunków przyłączenia. Tak się wykonuje obecnie ekspertyzy.
To jeszcze jedno pytanie już jakby na koniec naszego spotkania. Czy ktoś w Europie to robi w ten sposób, w jaki Pan rekomenduje rynkowi? Mielibyśmy jakieś dobre praktyki do obejrzenia przed ostateczną decyzją?
To znaczy tak, no oczywiście, no, mówię, są przykłady za granicą. Hiszpania na przykład, już tam funkcjonują takie aukcje, ale <clears throat> proszę zwrócić uwagę, że w Polsce mamy aukcje na moce wytwórcze, tak, to funkcjonuje, to działa. W moim przekonaniu nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to rozszerzyć na moce przyłączeniowe. Oczywiście tutaj jest skutek po stronie operatorów. Tak jak mówiłem, że operatorzy muszą zapewnić możliwości przyłączeniowe do sieci, jeśli ktoś już taką aukcję wygra. No ale to właśnie o to chodzi, żeby nie były to projekty na handel, które nie wiadomo, czy się w ogóle przyłączą, nie wiadomo, czy będą wybudowane, a będą na pewno blokowały możliwości przyłączeniowe do sieci. Więc tym sposobem wszystkie możliwości przyłączeniowe zostaną w prawidłowy i efektywny sposób wykorzystane.
Tymczasem zanim aukcję, mamy ten pomysł, o którym rozmawialiśmy na początku, czyli o tym partycypowaniu w kosztach. Pan ma wyobrażenie, jak to fizycznie by wyglądało, bo przecież to są nakłady nie na swoim majątku, to chodziłoby tylko o czysty transfer finansów i reszta byłaby po stronie spółek, czy miałyby wykonywać to wspólne ekipy techniczne? Jak to będzie wyglądało w praktyce?
No gdyby coś takiego rzeczywiście miało szansę funkcjonować, to jestem całkowicie przekonany, że trzeba byłoby inwestorom umożliwić realizację takiej modernizacji sieci. Tak? Inwestorzy zrobią to taniej i zrobią to przede wszystkim szybciej. No ale tu znowu potrzeba jest zmiany zasad procesu inwestycyjnego u operatorów. To znowu nie jest takie proste. Proszę zwrócić uwagę, że znowu aukcja eliminuje ten problem. Tak? Aukcja eliminuje ten problem, to operatorzy są odpowiedzialni i muszą zapewnić możliwości przyłączeniowe do sieci. A zatem uzyskują finansowanie, tak, bo aukcja polega na tym, że za zdolności przesyłowe w sieci inwestor płaci, tak, i operator, wykorzystując te środki, czyli nic nie stracimy na tym, tak, do momentu, kiedy finansowanie modernizacji sieci no, jest w finansowaniu, tak, mieści się w finansowaniu projektu, to do takiego poziomu inwestor będzie zainteresowany zakupem mocy przyłączeniowych, czyli te środki operator będzie miał, natomiast będzie odpowiedzialny oczywiście za to, żeby sieci były tak przygotowane, infrastruktura sieciowa, aby tę moc można było przyłączyć. Czyli oczywiście problem jest, uważam, że jeśli komercyjne przyłączanie na obecnych zasadach, to trzeba inwestorowi umożliwić wykonanie i sfinansowanie, zresztą inwestor za to płaci, więc dlaczego nie miałby tego zrobić i wtedy ten proces no, mógłby mieć szansę na powodzenie, ale tu barier jest naprawdę.
Słuchając tej wizualizacji, panie doktorze, zastanawiam się, co będzie w sytuacji, kiedy na tym samym obszarze, w tym samym momencie zgłosi się kilku inwestorów, czy nie będziemy mieli tutaj quasi aukcji, no bo jaki będzie wtedy wybór? Chyba tego, który zainwestuje najwięcej i zadysponuje zasobami najszybciej, więc może to będzie taka rozgrzewkowa aukcja, to o czym pan mówił.
No, obecnie wiemy, że w projekcie ustawy tej sieciowej aukcje są przewidziane. No niestety to są aukcje tylko w przypadku, kiedy zawarta umowa przyłączeniowa nie jest realizowana, jest rozwiązana, czyli jak gdyby tak możliwości przyłączeniowe są, no bo operator wydał takie warunki przyłączenia i podpisał umowę, tylko ona jest nierealizowana. No i wtedy o takie możliwości przyłączeniowe mogą zabiegać inwestorzy, tak? Więc jakaś rozgrzewka w tym zakresie myślę, że niebawem nastąpi, tak? Ale to jest mało, tak? Mówię, że przy takim rozwiązaniu cały ten proces przyłączeniowy ze swoimi wadami będzie dalej istniał, no a tą aukcję będziemy mieli tylko w bardzo, bardzo mocno ograniczonym zakresie. Trzeba to no, jak najszybciej zmienić, tak? Tutaj mówiłem, że aukcja powinna być jedynym sposobem na uzyskiwanie możliwości przyłączeniowych do sieci.
Bardzo dziękuję, że znalazł pan chwilę czasu w swoim kalendarzu na spotkanie z portalem CIRE. Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.